Po pierwsze, takie regulacje są potrzebne. Po drugie, one są skuteczne.
Mhm.
A po trzecie, w Polsce mamy do czynienia z jednymi z najbardziej surowych regulacji dotyczących reklamy piwa w Europie. Samoregulacje, które stosujemy jako kompania piwowarska i w ramach branży piwnej, e, idą znacznie dalej niż regulacje prawne, właśnie w celu upewnienia się, że nasz przekaz reklamowy nie trafia do osób nieletnich. W ciągu ostatnich czterech lat mieliśmy do czynienia ze spadkiem konsumpcji alkoholu o jeden litr czystego alkoholu na głowę mieszkańca rocznie. Wiemy jako społeczeństwo, jako kraj, gdzie z tą konsumpcją alkoholu mamy największe problemy.
Mhm.
To jest konsumpcja przez nieletnich, przez kierowców, przez osoby w ciąży.
Tak.
Dostępność piw bezalkoholowych jest jednym z najważniejszych narzędzi promocji odpowiedzialnej konsumpcji.